Morskie potrafią wracać na tę samą plażę, na której przyszły na świat, nawet po kilkudziesięciu latach. Kierują się magnetycznymi liniami Ziemi, które zapamiętują jak mapę. To pokazuje, że natura jest pełna tajemnic, których nie zrozumiemy do końca. Choć może to dobrze, bo każda podróż odkrywcza zaczyna się od zadziwienia.
Radio Wielkopolska.
Reklama. Lidl najtańszym sklepem spożywczym. Tak! Wśród sklepów badanych przez ASMSFA to właśnie Lidl jest najtańszy. W październiku Lidl najtańszym sklepem spożywczym. Szczegóły na www.lidl.pl i www.asmsalesforce.pl.
Ty też nie oprzesz się mega okazjom na Allegro Black Weeks. Promocje do minus 50% na tysiące produktów do domu, w tym meble i materace z mega rabatami. Kupuj nawet o połowę taniej na Allegro Black Weeks. Jak tak, to Allegro.
Reklama.
Radio Wielkopolska.